Szukać schronienia w imieniu Pana. To jest właściwie najważniejsze zadanie, jakie można przed sobą postawić, ponieważ kiedy będziemy szukali schronienia w imieniu Pana, to znaczy takiej przestrzeni Jego obecności, że będziemy mogli poczuć się bezpiecznie, wtedy łatwiej będzie nam szukać sprawiedliwości, wtedy łatwiej będzie o pokorę, która buduje relacje międzyludzkie, wtedy łatwiej będzie zachować język czysty i pobłogosławiony i nie będzie słów zwodniczych w naszych ustach. Oto plan Pana Boga na nasze życie. Oto plan Pana Boga po to, żebyśmy cały czas w naszym życiu szukali pokory.
Yeah, when I lay my body down, I'm gonna go easy on my way out.